This is it, Marines! Let's get 'em!
Yo, witam widzów serdecznie i wrogów paralizatorem pieszcze. Ja jestem Konrado i gramy w Gorky siedemnaście. Oh yeah. Tak jest, witam widzów, bo ci, co nie jest, nie są moimi widzami, ich nie witam. Także stań się moim widzem już teraz, klikając subskrybuj pod tym filmem. Oh yeah. Dziękuję bardzo serdecznie za tym, co subskrybują. Więc gramy w Gothica. Czy wszystko jest ogarnięte? Czy mam full H P? Mam ok, to lecimy. Pierwsza skrzyneczka moja i zaraz będzie walka. Jep. Nie ma walki, jest dobrze. Bierzemy skrzynkę. Otwieraj. O proszę, amunicja do użycia, strzelba, plastry, miotacz ciekłego azotu już drugi z kolei. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Tak więc, mm, amunicja do strzelby. To oczywiście dla mojego kochanego Jarusia. Tak, amunicja do Uzi. Czy ty, Cole Sullivan, masz Uzi? Nie. Wy macie Uzi, dobra. No to sześć na dwa, wiadomo, że cztery, żartuję. Yy, tutaj i tutaj damy też. Co tam jeszcze podniosłem? Plaster. A i miotacz ciekłego azotu. Komu? Chyba damy jemu, bo on nie ma ani miotacza. A nie, on ma miotacza ognia, o proszę. Hmm, no to teraz mam dylemat. A ty masz dużo broni, daj to Thierry'emu. Dobra, gitara. Idziemy tutaj. Czy, na, czy teraz będzie walka? Jep. Pancerne drzwi prowadzące do ważnego pomieszczenia laboratorium. Uuu, czyżby koniec gry? Tak, dziękuję za uwagę. Żartuję. Co my tu mamy? Nic tu nie ma. O, jest coś. Główny komputer. Włącz. Uuu, zaraz coś wybuchnie. Bomba jądrowa. To już wiemy, skąd Hiroshima się wzięła. No ale co, ja włączyłem to i to tyle? Halo? Aż się boję wyjść. Coś się uruchomiło? Nie, dobra, idziemy na górę. Nie można. A co na górę? Czy coś się zmieniło? Tam się coś świeci. Czy jak... Yy, nie zamknij, tylko wejdź tam do jasnej, ciasnej. Główny komputer.
Panel kontrolny reaktora jądrowego, chemicznego. <gasps> Będzie boom. Oj, będzie boom. Dobra, dajcie mi tą walkę. Chcemy krwi. Czy tam na dół mogę zejść? Nie. Tu jest jakaś ciuchcia, tu jakieś białe główienko, więc zaraz będzie jakaś cudscenka. Jakiś mutant biały.
Co to jest do cholery?
Czy ja wyglądam na przewodnika tej wycieczki, szefie?
To jest jakieś urządzenie.
Nie powiem.
To dzieło szatana.
Dokładnie.
Przestań już z tymi bredniami o szatanie. Mamy mały problem. Rozwiążmy go.
Rozwalić. Nie ma walki nadal. Za cicho tu. Zdecydowanie za cicho, aż mam ciarki. Dobra, skrzyneczka. Biegniemy do skrzyneczki. A wy spróbujcie gdzieś tam dalej się ruszyć tylko. Skrzyneczka, tak, mamy skrzyneczkę kolejną. Tutaj coś się dzieje. Centrum komputerowe. Coś tu leży. Nie mogę podnieść. Tu mamy stację roboczą. Tu mamy skrzynkę. Kolejne skarby, rakiety, bandaże. Oh yeah. Osiem rakiet. Oj, ale będę zaraz łoił tych ostatnich przeciwników moimi. Tyle mam tych rzeczy, że po prostu masakra. Tu mamy pociągi jakieś. Tutaj też jest jakiś pociąg. Dobra. To idziemy walczyć w końcu. Tutaj coś jest. Dobra, chyba zaraz będzie walka. Oh yeah.
Rzućcie broń!
Nie strzelajcie! Ślepi jesteście, nie widzicie naszych mundurów. Jesteśmy po tej samej stronie.
Kapitan NATO?
Otrzymałem rozkaz, aby zabezpieczyć ten teren, sir. Proszę się podporządkować. Wasza misja jest skończona. Rzućcie broń! Transport jest już w drodze. Zabiorą was do kwatery głównej.
Są z nami, nie? Ale każą nam rzucić broń.
Dzięki za zaproszenie, ale nie lubię jeździć z nieznajomymi.
Ha.
Owisz Tantin, kryć się!
Je, rozruba. A wiecie.
Miałem nadzieję, że nie będziecie stawiać oporu. Utrudnia mi pan pracę, kapitanie. Ognia!
Ognia, fire! O, zabił go. Puf, ale walka, je, fajnie, że nie steruje. Jej, dawaj go, dawaj tego z lewej, tego z lewej.
Sullivan!
Krzesłem go. Lubię placki.
Nie, nie! Dlaczego oni do nas strzelają? Jesteśmy ludźmi! Patrzcie, jesteśmy ludźmi! Cholerne gnoje! Zabiję was wszystkich!
Tak jest, a ja razem z tobą, aż mam ciarki. I to lubię w tych grach, mimo że gram drugi raz. Ach, czuć te emocje. Uuu, ale ma gana jakiegoś. Ma jakąś broń jądrową. Okej, duży teren, sami ludzie. Z czego by im tu jebnąć? Ja, co, co, co mi radzicie? Dobra, to na początek może jebniemy mu z napalmu, bo mam też strasznie dużo. Chociaż wolałbym, jakby stanęli, ale już nie będę, już bez przesady. <gasps> A co on ma tak mało życia? O w mordę. czterdzieści i trzydzieści. Nie będę tracił czasu. I spieprzaj. Mamy beczuszkę. Nie wiem, jaką on ma broń, boję się jego broni.
Dobra, niech oni sami przyjdą do nas. Ty chodź tutaj. Dobra, zobaczymy, jak to się rozegra. Okej. <gasps> No nie, to pewnie oni też mają taki atak, jak Rosjanie. osiemnaście, kurde. Plus coś? Nie, nie wiem. Nie widzę. dwadzieścia, wpytę. dziesięć, what the fuck? To co oni pod ukos tylko tak walą? Ale mam broń. A, stoją koło siebie. Wiecie co, może to jest czas, by użyć jednej z moich super tajnych broni. Bo mam już ach, aż trzy. Może Armagedon, bo on był pierwszy w sumie. Użyje jej każdy martwy, ale trochę szkoda. Hmm. Gdyby ten stał, kurde. No, jednak się wstrzymam. Dobra, bierz go. Atakuj. Zagryź. O, paralizator. Tyle mam tych broni już, że masakra. O, umiejętności strzeleckie. Dobra, uciekaj, bo on tutaj cię może zgarnąć. Teraz tak, Jarek. Nie, do nich trzeba, trzeba pełna rush, bo normalnie się nie da inaczej. Czy możesz im tam rzucić raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jakiegoś granata? Chyba możesz, tak mi się wydaje. A możesz ich nawet jeszcze lepiej możesz zrobić. Możesz zrobić taki bajer, proszę bardzo. Wolę. Gitara. Teraz już wiecie, czemu tak trzymałem te wszystkie. Teraz już nie będę sobie żałował. Dobra, czy on może ich jakoś jebnąć z czegokolwiek? Z czegokolwiek. Jakby Jarek się mógł odsunąć, nie może. Cholera. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O, czyżby? Maybe? Maybe? Oh yeah, oh yeah. A może czegoś... Co tu jeszcze mam? Granat gazowy. Niech będzie ten gazowy. Take this bitch! Oh yeah, ogłuszony, zatruty, podpalony, yy, obesrany jeszcze ciul wie co. Dobra. Zapowiada się dobrze. piętnaście, piętnaście. Okej. Na wprost chyba. Zobaczymy, ile zabierze. osiemnaście, o kurde. Kurde, ucieka gościu. W sumie dobrze. Mnie chce się przekonać, jaki on ma atak. Dobra, podpalimy go chyba. Będzie tutaj, o, bo jeszcze można go zamrozić. pięćdziesiąt tysięcy opcji, a kocham to. Staniemy tu, żeby tamci mnie nie, mnie nie skubnęli.
Już tak mnie nie skubnie. Chociaż może. Nie no, tutaj mnie nie skubnie. Tutaj se stanę. Chociaż nie, jeszcze dobra. Ty zostań. Teraz tak, wy. Drodzy przyjaciele broni. Czy ty masz miotacz ognia? Nie, ty nie masz. Ty masz miotacz ognia. Hmm, niestety dupa. Nie podpalisz dwóch. Chociaż... Mm-mm. Zostało już dosłownie kilka walk, dlatego tak nie, os- nie oszczędzam tych wszystkich. O, masz strzelbę. Oh yeah. Trzeba uważać na tamtego. Ty co ty możesz użyć na nich? Z rakiety możesz walnąć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie, za daleko stoją. Z rakiety mi jebnął albo z napalmu. No, niech to szlak. Dobra, ty chodź tutaj. Nie, koło beczki nie stajemy, Jaruś. A, podejdź bliżej, albo nie, dobra. O, szczęście. O, trzy dychy. Dobra, ten mu zawali na ukos z karabinu. O, szczęście. Dobra, i y, ten go... Y, granat już, y, zatrucie już powinno go wykończyć. dziesięć i pięć. Takie obrażenia zadaje jak ogień. piętnaście, dziesięć i pięć. Dobra, ten atakuje, kurde. Mało życia. O, kontratak. I love this. Kurde, ale celność. cztery. A on mi z pięćdziesięciu metrów on mi zabrał. Ile on mi zabrał? Przylem osiemnaście. Dobra, nim się już nie przejmujemy, bo on jest martwy. Tym, tym się trzeba przejąć. Co mogę, mogę go zamrozić? Mogę go, mogę go. Wszystko mogę go. Zamroziłbym go, ale jest... No pali się, to szkoda. Więc strzelę go. dwadzieścia. No całkiem spore obrażenia. No, tu się skitramy przed tym. Dlatego trzeba uważać, bo się niebezpiecznie blisko zbliża. sześćdziesiąt dwa. No nie zabiorę mu.
Nie mogę stać koło beczki również. trzydzieści pięć. No jakby mu tak walnął porządnie z czegoś. To jest szansa, jest szansa. pięć mu zabierze... Nie, to trzydzieści musiałby zabrać. No trzymajcie kciuki. <clears throat> Ja podejdę jeszcze bliżej dla większego. trzydzieści? No, dwadzieścia cztery. Dobra, dobra. Tak się nie spodziewałem, że zabierze mu dużo. Dobra, teraz pytanie, czy mam się bać tego? Kolem się trochę wy, wy tego wy, wycofać. Jarkiem gdzieś... Bo ten zginie, ten będzie żył, ten zginie i tu będzie wolne. Ten może podejść. Dobra, zobaczymy, jak to się rozegra. Ale on na pewno ma jakąś potężną, epicką broń. Dobra, ten zdycha, bye bye. Temu zostało dosłownie odrobinka H P. U, zobaczymy ile z bliska zabiera obrażeń. Pudło, oh yeah. Jest, stan koło niego, pięknie. Ja wam walnę z czegoś. Wow. O, pięknie. Szybciej zginie. To ja rozumiem. O nie, na wprost. Kurde, ile ma życia? Boję się o niego. <gasps> A nie, dobra. Ale co to za broń? Ła! O! A! Chyba sy jaja robicie! sześćdziesiąt trzy obrażenia. Trzeba coś z tym zrobić, bez kitu. Musisz, musisz go zabić, musisz. Pięknie. Biegnij tam, człowieku, zabiją ich zaraz wszystkich. Dobra. Sześć, dobra, to on jest martwy. Dobra, napalm, a ty ogłuszasz. Dziada, tylko musisz go ogłuszyć. Albo nie, na, nie napalm. Zamrozisz go. A ty mu, co, my, co ty mu możesz zrobić? Z karabinu nowego, tak. Ale tego trzeba zabić, to muszę obszarowy atak użyć. Fucking shiten. Ty z, dobra, ty z napalmu jebniesz. Ty staniesz tutaj z, i pistolet na strzałki. Chyba że masz paralizator, bo on jest... Tak, on jest sto procent skuteczność, ale spróbuj najpierw z tego. Jak spudujesz... Okej, gitara.
Cofnij się. Ten niech zaatakuje tam, pójdzie sobie. Dobra, bierz napalm. Take this bitch! Gitara. Teraz tylko, żeby tamten mnie nie zaatakował. Musiałby gdzieś tu stanąć, to jest niemożliwe. Haha, chyba że tu stanie. Ma taki zasięg, że... piętnaście. Okej, wybrał Thierry'ego i dobrze. I dobrze. dziewiętnaście, gitara. On ma najwięcej z życia ze wszystkich. Dobra, bierz go, tygrysie. Czy paralizator już ci się zregenerował? Dobra, ogłuszę dziada. Wy tego weźcie, wykończcie. Albo nie, szkoda strzelby. Zrobimy to inaczej. If you know what I mean. U, szczęście. Pięknie, do widzenia. I widzicie, szybko, łatwo, przyjemna. Prawie zginęłem. Walka. Ale odbyło się bez większych ach. Och, kurde, mogę tam stanąć. Dobra, trudno się mówi. Weź coś do ręki. Dobra. Dobra, a on jest ogłuszony i tak. Dobra, to już tylko formalność. Czy jak przyjdę przez to, to się podpalę? Nie chcę tego sprawdzać. Dobra, wal z pistoletu. Może mam dużo amunicji, a wolę jeszcze... Wolę z białej broni. <gasps> Jak ja stanąłem? No dobra, chodź tutaj. <gasps> Dobra, przeszedł, nie podpalił się. Dobra, ty, ty masz paralizator, nie? To bierz go. Dobra. Okej, sorki, jak nie widzieliście kawałka, musiałem szybko wyjść i zostawiłem ten. E, dobra, to teraz Tyrantin z topora. E, Cole Sullivan z topora. Enter. No, żeż w mordę. E, ciach z baseballa. Ile mu H P zostało? trzydzieści pięć. To to jeszcze... Jeszcze chyba jedna, jedna rundka. Ale i tak już nie zaatakuje. Chyba że dziewiętnaście, ale wątpię.
I Jarkowi damy, damy dobić, jeśli go dobiję, bo no. Tum, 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 tum. Wow, czterysta dwanaście expa dostał. A kto zabił tego? Hmm. Gdzie jest no ten dowódca ich? Kto go zabił? Cole Sullivan. To on się liczy jako NATO? Nie, tutaj było dwóch, tu było dwóch i on był jeden. Czyli dwa i dwa. To brakuje. Dobra, nieważne. Szybki zapis. E, dobra, i leczymy się. pięćdziesiąt i trzydzieści to jest osiemdziesiąt. trzydzieści i pięć, pięćdziesiąt to jest osiemdziesiąt. A trzydzieści i trzydzieści to jest sześćdziesiąt. czterdzieści. Czekajcie. trzydzieści, dwadzieścia, czyli pięćdziesiąt. Okej. Kolejny zapis. I wbijamy do domku. Zobaczymy, co tam nas czeka. Mam nadzieję, że nie walka, bo już trochę tutaj trwa odcinek. Okej, pusto. Za pusto. O nie, coś my tu mamy. Pokryta kurzem. Dźwignia. O! Aha, czyli odblokujemy wejście, rozumiem. Okej. Coś tu jeszcze jest jakieś ukryte? Nic. Aż się boję tam iść, bo będzie walka. Znaczy nie wiem, naprawdę nie wiem, ale może być. O to się martwię. So, ladies and gentlemen. No, to było na tyle. Taka szybka, taka, taka, taka ta. Yy, no. Ladies and gentlemen, dziękuję za uwagę i jak mnie słyszycie po raz pierwszy, podoba mi się to, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i nie ominąć żadnego filmu. Mm, łapka w górę, jeśli film się podobał, łapka w dół, jeśli nie. Komentarze bardzo mile widziane na temat, czy coś mam zmienić, czy coś mam nie zmienić. Piszcie, co chcecie. E, no i to by tyle. No i mam nadzieję, że... No w ogóle mam ferie, jakby ktoś chciał wiedzieć, bo na Dolnym Śląsku mieszkam. Jeszcze tydzień ferii mi zostało i jak też zdążyliście zauważyć, codziennie uploaduję filmy, bo właśnie mam czas. I właśnie też zauważyłem, podkręciłem sobie procesor i zauważyłem, że Yy, zrenderowanie filmu, znaczy posklejanie tam wszystko, intro, wszystko ze sobą ze sklejenie do kupy i zrenderowanie tego i wrzucenie tego na YouTube'a zajmuje mi niecałą godzinę. D- ten, dosłownie niecałą godzinę. Samo uploadowanie filmu mi zajmuje dziesięć minut, bo już mam trochę szybszy internet. Tak więc może postaram się dwa odcinki, żeby, do, bo mam jeszcze tydzień ferii. Za tydzień w poniedziałek już idę do szkoły. I postaram się skończyć Gorky siedemnaście do końca ferii. Ale, znaczy myślę, że powinno się udać, bo naprawdę nie zostało wiele w tym laboratorium, a tak siedem dni codziennie to już by było, by, by było koniec. I tak byśmy akurat skończyli prawie na sto filmów. Y, Gorky siedemnaście się skończyło właśnie na stu filmach około. Także byłoby fajnie. Mm, no, to by, to by było na tyle. Tak więc dziękuję. Subskrybujcie, wiecie co robić. Więc do usłyszenia, adios, sayonara, trzymajcie się, cześć, adios muchachos, yo!